Kiedy dziś myślimy o dzieciach w dawnych czasach, wyobrażamy sobie prostą radość życia. Zielone pola, drewniane chaty, śmiech przy ognisku i sen w ciepłych ramionach matki. Ale średniowiecze nie znało sielanki. Tam, gdzie my widzimy bajkę, oni widzieli codzienną walkę o przetrwanie. Dziecko rodziło się w zimnej chacie wśród dymu i płaczu. Nie czekał na niepokój z kołyską, tylko twarda ziemia przykryta starymi szmatami i sianem. Nie było prezentów, tylko modlitwy, by przeżyło choć jedną noc. Każdy oddech był cudem, każda godzina mogła być ostatnią. Matki nie śpiewały kołysanek z miłości do piękna. Śpiewały, żeby odpędzić złe duchy, które według wierzeń krążyły wokół niemowlęcia. Zanim zaczniemy, chciałbym Cię prosić o zostawienie subskrypcji. Niedługo dwadzieścia tysięcy. Dziękuję bardzo i życzę miłego oglądania. W powietrzu mieszał się zapach mleka, dymu i wilgoci. A gdzieś za ścianą słychać było szczekanie psa, beczenie kóz i jęki chorych. To był ich świat, duszny, twardy i bezlitosny. Dzieciństwo nie trwało długo. Wystarczyło kilka lat, by małe dłonie zaczęły pracować jak dłonie dorosłych. Życie nie dawało wyboru. Ci, którzy nie nauczyli się szybko, po prostu nie dożywali dorosłości. A jednak w tym brudzie, w tym cierpieniu było coś niezwykłego. Dziecko potrafiło śmiać się nawet wtedy, gdy nie miało siły chodzić. Potrafiło bawić się kamieniem, udając, że to koń lub anioł. Potrafiło cieszyć się z jednego ciepłego dnia pośród długiej zimy. Bo choć średniowiecze było brutalne, dzieci potrafiły znaleźć w nim sens, nie znały innego świata. Nie tęskniły za lepszym życiem, bo nie wiedziały, że mogło istnieć. Ich radość była prosta, ich cierpienie ciche, a ich wiara niezłomna. To opowieść o nich, o tych, którzy nigdy nie mieli dzieciństwa, a mimo to dali światu przyszłość. Zajrzymy w ich codzienność, w ich małe dramaty i w nadzieję, która potrafiła przetrwać nawet najciemniejsze wieki. Rozdział pierwszy. Narodziny w biedzie. Zima, wiatr przeciska się przez szpary w ścianach chaty. Ogień w palenisku ledwo się tli, a na klepisku leży kobieta, której czoło błyszczy od potu. Nie ma lekarza, nie ma położnej z miasta. Tylko stara kobieta z wioski, która widziała już wiele porodów i nie wszystkie kończyły się dobrze. Dziecko przychodzi na świat w świetle łuczywa. Krzyk matki miesza się z odgłosem deszczu uderzającego o dach. Nie ma tu ciszy i spokoju, jakie znamy z filmów. Jest strach, modlitwa i błoto pod stopami. Noworodek nie płacze od razu. Przez chwilę w chacie zapada grobowa cisza. Matka odwraca głowę, jej usta drżą, oczy błagają o znak, że dziecko żyje.
Stara kobieta chwyta maleństwo, pociera jego ciało szmatą, dmucha w jego usta. I wtedy słychać pierwszy płacz. Cichy, krótki, ale prawdziwy. To dźwięk, który przynosi ulgę, ale też przypomina, że teraz zaczyna się coś jeszcze trudniejszego. Przetrwanie. Bo w tej chacie nie ma mleka w zapasie, nie ma ciepłych pieluch ani czystych koców. Jest tylko zimne powietrze i dłonie, które zrobią wszystko, by to maleństwo nie zamarzło. W kącie stoi drewniana miska z wodą. To w niej za chwilę obmyją dziecko, symbolicznie, by zmyć z niego grzech pierworodny. Nie ma chrztu jeszcze dziś, trzeba poczekać na księdza. Ale kobieta kreśli na czole malca znak krzyża, szeptem prosząc Boga o litość. Za ścianą słychać szczekanie psa, a z dachu kapie woda. Świat nie zatrzymał się nawet na chwilę, by powitać nowe życie. Tu dzieci przychodzą na świat w ciszy, jakby same wiedziały, że głośno płakać nie warto. Bo w średniowieczu śmierć zawsze stoi obok, czeka cierpliwie, aż ogień w palenisku zgaśnie. Matka patrzy na swoje dziecko. Nie wie, czy będzie żyło dzień, tydzień, miesiąc, ale patrzy z nadzieją. Z nadzieją, która w tych czasach jest silniejsza niż jakiekolwiek lekarstwo. Rozdział drugi. Imię, które miało chronić. Mijają pierwsze dni. Dziecko oddycha, choć jego skóra wciąż jest blada, a oddech słaby. Matka siedzi przy ogniu i patrzy, jak maleństwo śpi zawinięte w szmaty, które jeszcze niedawno były jej suknią. W chacie pachnie dymem, mlekiem i strachem. Strachem, który towarzyszy każdej matce w tej wiosce. Bo tu, w średniowieczu, imię nie było tylko słowem. Było talizmanem. Dopóki dziecko nie zostało ochrzczone, wierzono, że może je porwać zły duch, że choroba lub pech zabiorą je, zanim zdąży zapłakać po raz kolejny. Dlatego czekano. Najpierw trzeba było zobaczyć, czy przeżyje kilka dni, może tydzień. Dopiero potem szło się do kościoła. Droga do świątyni była daleka, czasem kilka kilometrów błotem i śniegiem. Dziecko niosła matka zawinięte w płótno, a obok szedł ojciec, milczący, z krzyżem zrobionym z dwóch gałązek. W kościele panował chłód, ale i cisza, jakiej nie było nigdzie indziej. Ksiądz odmawiał modlitwy po łacinie, słowa niezrozumiałe, lecz święte. Woda święcona spływała po czole dziecka, a matka szeptała pod nosem jego nowe imię. Niektóre imiona miały odstraszać złe duchy.
Inne były nadawane na cześć świętych, którzy mieli chronić przez całe życie. Często to ksiądz decydował, jak będzie się nazywać dziecko, bo tylko on znał imiona zapisane w piśmie. I tak w jednej chacie rodził się nowy Piotr, w innej Katarzyna, a w następnej Jakub, Maria czy Anna. Od tej chwili dziecko istniało w oczach ludzi i Boga. Nie było już tylko kolejnym niemowlęciem, które może nie dożyć zimy. Stało się osobą. Matka wracała do wioski lżejsza, jakby samo imię chroniło jej dziecko przed śmiercią. Ale w głębi duszy wiedziała, że to dopiero początek. Imię było jak cienka tarcza. Chroniło tylko tych, którzy mieli szczęście. Rozdział trzeci. Pierwsze dni życia. Pierwsze dni po narodzinach to nie czas radości, to czas czuwania. Matka nie śpi, tylko co chwilę przykłada dłoń do piersi dziecka, sprawdzając, czy oddycha. Każdy oddech to małe zwycięstwo, każda chwila ciszy powód do paniki. W chacie panuje półmrok, ogień tli się słabo, bo drewno mokre, a dym nie ma dokąd uciec. Ciepło miesza się z gryzącym zapachem spalenizny i wilgoci. Na klepisku leży siano, na nim stara skóra owcy, a na niej niemowlę zawinięte w szmaty. Nie w białe płótno, jak w obrazach, lecz w cokolwiek, co mogło dać ciepło. W resztki ubrania, w podarte koszule, w stare worki po ziarnie. Matka karmi, jeśli może. Jeśli nie, próbuje rozcieńczyć mleko od krowy, wlać łyżką, czasem nawet ustami. Nie ma czystej wody, nie ma mydła, nie ma niczego, co mogłoby zabić zarazki, o których nikt wtedy nie słyszał. Wystarczyła chwila nieuwagi, a dziecko dostawało gorączki. Wtedy modlitwa była jedynym lekarstwem. Nikt nie liczył dni, nikt nie zapisywał w kalendarzu daty narodzin. Czas mierzono światłem. Ile razy słońce wstało, ile razy zgasł ogień w nocy. Dziecko żyło w rytmie natury, w rytmie pracy i modlitwy dorosłych. Było częścią domu, ale jeszcze nie jego pełnoprawnym mieszkańcem. Starsze kobiety mawiały: nie przywiązuj się, dopóki nie urośnie, bo zbyt wiele dzieci umierało, zanim nauczyły się chodzić. Zbyt wiele matek nosiło w sercu imiona, których już nie miały do kogo wypowiadać. Dlatego uczucie mieszało się z lękiem. Miłość była cicha, ostrożna, prawie wstydliwa, a jednak w każdej chacie, w każdym kącie tego biednego świata matka patrzyła na swoje dziecko z tą samą nadzieją.
Że tym razem los się zlituje, że to maleństwo przeżyje zimę, zobaczy wiosnę i nauczy się mówić pierwsze słowa, że nie wszystko w tym świecie jest tylko bólem. Rozdział czwarty. Pierwsze kroki i pierwsze obowiązki. Kiedy dziecko zaczynało chodzić, wieś oddychała z ulgą, bo znaczyło to jedno – przeżyło. Nie każde dożywało tego momentu, więc pierwsze kroki były jak znak, że Bóg dał drugą szansę. Ale radość nie trwała długo. Wkrótce po tym, jak dziecko zaczynało stawiać pierwsze kroki, zaczynało też pracować. Nie z przymusu, tylko dlatego, że inaczej nie znało świata. Patrzyło na dorosłych i robiło to, co oni. Naśladowało ruchy ojca, który rąbał drewno, i matki, która ugniatała ciasto. Wszystko, co miało sens, wiązało się z wysiłkiem. Praca była modlitwą, a bezczynność grzechem. Najmłodsi zajmowali się tym, co dorosłym wydawało się bezpieczne. Nosili wodę z potoku w małych wiadrach, pilnowali gęsi, zrywali zioła z przydroża. Niektóre dzieci pasły krowy od świtu do zmroku, stojąc po kostki w błocie, z kijem w dłoni, drżąc z zimna. Inne pomagały przy młóceniu zboża, podając snopy, które były cięższe od nich samych. Nie było nagród ani pochwał. Praca była oczywista, jak oddychanie. Kiedy dziecko marudziło lub płakało, ojciec podnosił głos, a czasem rękę. Nie ze złości, ale z przekonania, że życie nie będzie łagodniejsze. Wieś nie znała litości, więc uczyła twardości. Wieczorami, gdy wracały do chaty, dzieci były brudne, zmęczone i milczące. Siadały przy ogniu, jadły z jednego garnka, a potem zasypiały, zanim zdążyły spojrzeć w niebo. Nie znały pojęcia dzieciństwo. Ich świat był prosty: praca, jedzenie, sen. A jutro to samo, ale mimo to w oczach niektórych dzieci wciąż tliła się iskra. Ciekawość, zachwyt, gdy zobaczyły pierwszy raz tęczę, ślad dzika w błocie albo ogień tańczący w nocy. Ta iskra sprawiała, że człowiek mógł przetrwać nawet wtedy, gdy wszystko inne gasło. Rozdział piąty. Nauka życia przez obserwację. Nie było szkół, nie było książek, zeszytów ani nauczycieli. Dziecko uczyło się tak, jak żyło, patrząc i naśladując. Każdy ruch matki, każde słowo ojca, każdy gest starszego brata był lekcją, którą trzeba było zapamiętać, bo od tego zależało przetrwanie. Świat był ich nauczycielem.
Ziemia uczyła cierpliwości, bo nie rodziła od razu. Zwierzęta uczyły pokory, bo nie słuchały poleceń, dopóki człowiek nie zrozumiał ich rytmu. A natura pokazywała, że wszystko ma swoją cenę, że po cieple zawsze przychodzi chłód, a po głodzie obfitość, która nigdy nie trwa długo. Chłopcy uczyli się od ojców, jak orać pole, jak ostrzyć nóż, jak naprawić buty ze skóry, które miały starczyć na lata. Dziewczynki od matek, jak piec chleb, prząść len, czytać pogodę po dymie z komina. Każda czynność była częścią większego rytuału przetrwania. Nie było miejsca na błędy. Jeśli dziecko upuściło garnek, trzeba było zreperować skorupy, bo nowego nikt nie kupił. Jeśli rozlało mleko, musiało patrzeć, jak matka milczy z bólu, bo to był cały posiłek dla niemowlęcia. Tak uczono odpowiedzialności, nie słowami, ale skutkiem. Zimą dzieci przysłuchiwały się rozmowom starszych. Słyszały o duchach, o złych znakach, o karach, które spadały na leniwych. Wiedza mieszała się z lękiem, a wiara z przesądami. Ale dla nich wszystko było prawdą, bo świat, który znali, nie znał granicy między Bogiem a naturą. Gdy dziecko dorastało, miało w sobie już wszystko, czego potrzebowało do życia. Nie potrafiło czytać, ale potrafiło przetrwać. Nie znało teorii, ale znało rytm ziemi, rzeki i nieba, a to w tamtym świecie było mądrzejsze niż wszystkie księgi razem wzięte. Rozdział szósty. Zabawa i dziecięca wyobraźnia. Nawet w najbardziej ponurych czasach dzieci potrafiły się śmiać. Nie miały zabawek, ale miały wyobraźnię. Kij stawał się mieczem, kamień koniem, a błoto całym światem. Nie znały słowa rozrywka. Dla nich zabawa była sposobem, by zapomnieć o głodzie i zimnie. Na skraju wsi biegały po łąkach, rzucały grudkami ziemi, turlały się po trawie. Śmiały się z byle czego, dopóki nie padły ze zmęczenia. Zdarzało się, że jedno z dzieci przewróciło się, rozcięło kolano, a reszta zamiast współczuć, śmiała się razem z nim. Bo śmiech był częścią życia, tak samo jak ból. Zimą, gdy śnieg przykrywał pola, lepiły z niego postacie, które przypominały ludzi, duchy lub świętych. Czasem przy ognisku kradły z kuchni drewienko i rysowały na ziemi domy, których nigdy nie zobaczą. Innym razem przynosiły garść kamieni i udawały, że to chleb, którym dzielą się jak rodzina. Zabawa była dla nich tym, czym dla dorosłych była modlitwa, chwilą wytchnienia od ciężaru dnia. Niektóre dzieci robiły sobie proce z łyka albo wędki z patyka i włosa końskiego.
Inne goniły gęsi, śpiewały pieśni, powtarzały tylko dźwięki, które słyszały w lesie, wśród ptaków i wiatru. Ich świat był mały, ale pełen cudów, które potrafiły dostrzec tylko one. Wieś patrzyła na te dzieci z lekkim uśmiechem, ale bez wzruszenia, bo dorośli wiedzieli, że ten śmiech szybko ucichnie, że lada moment dziecko dorośnie, a wtedy kij już nie będzie mieczem, tylko narzędziem do pracy. Ale przez chwilę, przez te krótkie lata, świat naprawdę bywał dla nich piękny. Wieczorem, gdy słońce znikało za lasem, dzieci siadały razem przed chatą. Patrzyły w dym unoszący się z ognisk i słuchały opowieści starszych o smokach, świętych i cudach. Nie rozumiały wszystkiego, ale wierzyły we wszystko, bo wiara i wyobraźnia były jedynym, co w tamtym świecie mogło zastąpić bajki. Rozdział siódmy. Strach i kary. Średniowieczne dzieci znały strach wcześniej niż radość. Nie przed potworami z bajek, ale przed tymi, którzy stali obok, rodzicami, nauczycielami, księdzem. Bat był częścią wychowania, a krzyk starszego miał moc większą niż kazanie z ambony. Nie bito z okrucieństwa, bito z przekonania, że tylko twardość uczyni człowieka posłusznym Bogu i światu. Dziecko, które nie słuchało, mogło sprowadzić nieszczęście na całą rodzinę, tak wierzyli. Kara nie była więc zemstą, lecz ochroną. Przynajmniej tak to sobie tłumaczono. Chłopcy bali się ojców, dziewczynki matek. Każde spojrzenie dorosłego było ostrzeżeniem. Za lenistwo – pas. Za kłamstwo – głód. Za bunt – cisza i zimno w kącie chaty, bez ognia, bez słowa. Dzieci uczyły się milczenia. Nie płakały głośno, bo łzy denerwowały dorosłych. Nie pytały dlaczego, bo nie miały do tego prawa. Wiedziały tylko, że świat jest zbudowany z posłuszeństwa, a nie zrozumienia. W kościele uczono, że Bóg widzi wszystko, że każde przewinienie zostanie ukarane, jeśli nie na ziemi, to po śmierci. Dzieci patrzyły na krucyfiks i bały się nie tylko rodziców, ale też Boga, który mógł zesłać chorobę lub piorun. Wiara mieszała się z grozą, strach stawał się częścią codzienności. Zdarzało się jednak, że po karze matka przytulała dziecko w nocy, szeptem przepraszając, by nikt nie usłyszał, bo wiedziała, że bijąc z bólem, próbowała nauczyć przetrwania. W tym świecie miłość i strach nie istniały osobno, zawsze szły razem. Rozdział ósmy. Choroby i śmierć rodzeństwa.
Śmierć była codziennością, nie przyszła nagle, nie budziła zdziwienia, po prostu przychodziła jak mróz po żniwach, jak noc po dniu. Dzieci widziały ją wcześniej, niż nauczyły się mówić. Najpierw choroba, kaszel, gorączka, oczy, które przestawały błyszczeć. W chacie robiło się cicho. Matka przykładała dłoń do czoła dziecka, potem do własnego, jakby chciała sprawdzić, czy temperaturę można podzielić na dwoje. Nie było lekarza, nie było ziół, które zawsze działały. Była tylko modlitwa i bezradność. Gdy jedno dziecko gasło, reszta patrzyła. Czasem przy ogniu, czasem z kąta, czasem z zaciśniętymi ustami, żeby nie płakać. Nie rozumiały, co się dzieje. Wiedziały tylko, że ktoś, kto jeszcze wczoraj się śmiał, dziś już nie wstanie. Ojciec wynosił ciało wczesnym rankiem. Zawinięte w płótno, lekkie jak nic. Nie było trumien, tylko ziemia, która przyjmowała wszystko jednakowo. Na grobie nie stawiano krzyża, dopóki ksiądz nie znalazł czasu. A często nie znajdował go wcale. Matka milczała, nie krzyczała, nie rozpaczała, tylko robiła dalej to, co trzeba. Prała, gotowała, karmiła pozostałe dzieci. Bo wieś nie zatrzymywała się nawet na chwilę. Ziemia musiała być zaorana, chleb upieczony, bydło nakarmione. Życie toczyło się dalej, jakby nic się nie stało. Ale nocą, gdy wszyscy spali, matka siadała przy ogniu i patrzyła w żar. Wtedy łzy spływały cicho, bez świadków, bo w tym świecie nikt nie miał czasu na żałobę. Dzieci uczyły się tego samego, że płakać można tylko wtedy, gdy nikt nie patrzy. Rano budziły się i znów biegały po podwórzu. Bawiły się kijem i kamieniem. Śmiały się tak samo jak wcześniej, bo dzieci wiedziały, że inaczej się nie da, że jeśli przestaną się śmiać, umrą razem z tymi, których już zabrakło. Rozdział dziewiąty. Wiara, która dawała sens. W średniowieczu nie było miejsca bez Boga. W każdej chacie, nawet najbiedniejszej, wisiał krzyż, czasem zrobiony z dwóch patyków, czasem z drewna wyrzeźbionego przez miejscowego kowala. Nie dla ozdoby, dla nadziei, bo bez wiary życie nie miało żadnego sensu. Dzieci uczyły się modlitw, zanim nauczyły się mówić pełnymi zdaniami. Powtarzały słowa, których nie rozumiały, ale które miały moc. Ojcze nasz, zdrowaś Mario, szeptane rano i wieczorem, w pośpiechu, w strachu, w zmęczeniu. Nikt nie pytał dlaczego, bo nikt nie znał świata bez Boga. W niedzielę cała wieś szła do kościoła. Dla dzieci była to podróż jak do innego świata, z błota i dymu do kamiennej ciszy, w której echo niosło każde słowo księdza. Tam widziały światło świec, które nie gasło od wiatru. Tam słyszały dźwięk organów, który przypominał głos nieba.
Tam po raz pierwszy czuły coś, czego nie potrafiły nazwać. Może strach, może zachwyt. Kazania były surowe. Ksiądz mówił o grzechu, o karze i o ogniu, który czeka nieposłusznych. Dzieci słuchały i wierzyły, bo nie miały wyboru. Ich świat był zbudowany na wierze tak, jak chata była zbudowana z gliny i słomy. Kiedy zachorowało zwierzę, modlono się. Kiedy zmarło dziecko, zapalano świece i proszono Boga, by zabrał duszę w spokoju. Wiara była wszystkim – lekarstwem, pocieszeniem, odpowiedzią na pytania, których nikt nie zadawał na głos. Dzieci, które dorastały w tym świecie, nie znały nauki, ale znały rytuał. Znały zapach kadzidła, chłód kamiennej posadzki i dźwięk dzwonów, który rozbrzmiewał nad polami. To one dawały im pewność, że mimo cierpienia ktoś nad nimi czuwa, że ich los ma sens, nawet jeśli nikt go nie rozumie. Rozdział dziesiąty. Dorastanie zbyt wcześnie. W świecie, gdzie każdy dzień był walką, dzieciństwo kończyło się nagle. Nie wtedy, gdy pojawiały się pierwsze zmarszczki, lecz wtedy, gdy dziecko potrafiło utrzymać narzędzie w dłoni. Wystarczyło kilka lat, by dziecko stało się dorosłym, nie z wieku, lecz z konieczności. Dziewczynki uczyły się prząść len, gotować i pomagać przy porodach, zanim skończyły dziesięć lat. W wieku trzynastu stawały się kobietami, a w czternastu żonami. Nie z miłości, ale z potrzeby. Małżeństwo było przymierzem, kawałkiem bezpieczeństwa w świecie, który niczego nie obiecywał. Chłopcy od najmłodszych lat poznawali ciężar pracy. Gdy kończyli dwanaście lat, ich plecy już znały ból, a dłonie miały odciski od narzędzi. Niektórzy szli do dworu, by służyć, inni na pola, by orać ziemię, która nigdy nie dawała tyle, ile obiecywała. Nie mieli czasu na marzenia, bo każdy poranek był powtórzeniem wczorajszego dnia. Nikt nie mówił o młodości. Nie było czasu dorastania. Była tylko praca, obowiązek i milczenie. Śmiech, który kiedyś brzmiał między chatami, zamieniał się w westchnienie, a dłonie, które lepiły błoto, teraz trzymały sierp, igłę albo dziecko. Dorosłość przychodziła bez zapowiedzi. Jednego dnia matka mówiła: teraz twoja kolej, i to wystarczało. Od tej chwili nie było odwrotu. Dziecko stawało się częścią świata dorosłych, świata zimnego, poważnego i pełnego ciężaru, którego nie można było już odłożyć. Ale w głębi duszy, nawet wtedy, gdzieś jeszcze tliło się coś z dawnych zabaw.
Czasem w polu, gdy wiatr pachniał świeżym zbożem, dorosły człowiek podnosił kij i machał nim w powietrzu, jak dawniej, gdy był mieczem. Potem odkładał go szybko, rozglądając się, czy nikt nie widzi. Bo wstydem było pamiętać, że kiedyś było się dzieckiem. Rozdział jedenasty. Miłość, która bolała. W średniowieczu nie mówiono o miłości, nie pisano o niej, nie śpiewano pieśni, nie opowiadano historii o szczęśliwych zakończeniach. Ale miłość była, nie w słowach, lecz w czynach, nie w obietnicach, lecz w przetrwaniu. Matka, która odkładała dla dziecka ostatni kawałek chleba, nie nazywała tego poświęceniem. Ojciec, który wstawał przed świtem, by naprawić dach, zanim spadnie deszcz, nie mówił, że robi to z miłości. A jednak to właśnie była miłość, surowa, milcząca, czasem nawet bolesna. Nie było tu miejsca na czułe gesty. Rzadko ktoś głaskał dziecko po głowie. Jeszcze rzadziej mówił mu, że jest ważne, ale wystarczyło spojrzenie matki, gdy dziecko wracało z pola. Wystarczyła miska ciepłej strawy, postawiona bez słowa. To był ich sposób na powiedzenie: cieszę się, że żyjesz. Miłość bolała, bo była ciągle wystawiana na próbę. Każda choroba, każdy głód, każde kolejne dziecko, które nie przeżyło, odbierało jej część. A mimo to ludzie wciąż potrafili kochać. Zmieniali sposób, ale nie serce. Była to miłość, która nie znała romantyzmu, ale znała wartość życia. Miłość, która karmiła, ogrzewała, broniła, modliła się. Czasem z gniewem, czasem ze łzami, ale zawsze z nadzieją, że jutro będzie choć odrobinę łatwiejsze. Wśród tych dzieci, które dorastały bez bajek i przytuleń, wyrastały dusze twardsze niż stal. A jednak w środku wciąż tliło się w nich coś delikatnego. Może wspomnienie chwili, gdy matka w nocy przykryła je skrawkiem własnego płaszcza. A może dotyk dłoni ojca, który po raz pierwszy nie był karą, tylko troską. To była ich miłość, nie piękna, ale prawdziwa. Nie lekka, ale trwała. I to ona sprawiała, że nawet w świecie pełnym zimna ludzie nie zapomnieli, kim są. Rozdział dwunasty. Bajkowa sielanka czy horror? Dziś, gdy myślimy o średniowieczu, w głowie maluje się obraz prostego, spokojnego życia. Drewniane chaty wśród pól, ogień w palenisku, śmiech dzieci biegających po łąkach. Ale to tylko złudzenie, wspomnienie, które nigdy nie istniało. Dla dzieci tamtego świata codzienność była próbą, od pierwszego krzyku po ostatni oddech.
Nie znały bajek o smokach i księżniczkach. Znały tylko głód, chłód i modlitwę. Ich dni były krótkie, ciężkie i ciche. A mimo to były prawdziwe. Nie miały dzieciństwa, ale miały odwagę. Nie znały beztroski, ale znały wdzięczność. Cieszyły się z kromki chleba, z dnia bez deszczu, z uśmiechu matki. Z rzeczy, których my dziś nawet nie zauważamy. Świat, w którym żyły, był brudny, okrutny i surowy, ale też pełen wiary, wytrwałości i siły, której dziś już prawie nie ma. Bo tam, gdzie my widzimy horror, oni widzieli życie. Nie piękne, nie łatwe, ale ich własne. Dzieci w średniowieczu nie miały wyboru. Rodziły się w bólu, dorastały w pracy i umierały w ciszy. A jednak to one dźwigały ten świat na swoich barkach, zanim zdążyły dorosnąć. Bez nich nie byłoby przyszłości, bo każdy, kto przeżył tamto dzieciństwo, stawał się człowiekiem, który potrafił przetrwać wszystko. Więc czy to była bajkowa sielanka, czy horror? Może jedno i drugie. Bo nawet w najciemniejszych wiekach, między głodem a modlitwą, dzieci potrafiły znaleźć odrobinę światła. I może właśnie to światło, które nie zgasło, prowadzi nas aż do dziś. Dziękuję za wysłuchanie. Zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, jeśli film Ci się spodobał. Do usłyszenia.